Najwięcej tych dronów było skierowane na naszą wschodnią granicę i tam też był największy wypadek dotyczący właśnie tego całego ostrzału, ponieważ w miejscowości Wyryki na Lubelszczyźnie dron spadł na dom. Mieszkańcy tego domu mieli naprawdę ogromne szczęście, dlatego że dosłownie kilka minut wcześniej zeszli na dół z tego piętra, w które dron uderzył, po prostu zjeść śniadanie. Słyszeli to, pijąc herbatę. Zdjęcia tych dronów docierają tak naprawdę z całego kraju, z bardzo wielu miejsc, ale służby apelują, aby nie zbliżać się do tych wraków, żeby ich na pewno nie dotykać, dlatego że nie wiadomo, czy dalej nie są uzbrojone, czy już bezpiecznie można się zbliżyć do tego. No i oczywiście apelują, aby wzywać policję, wzywać służby, bo oni mają fachowców, którzy to mogą sprawdzić.